Masz tyle maszyn, tylko dlatego, że większość tata kupił. Dobra, opowiem Ci historię. Zaczynałem jako pomocnik pilarza mojego taty. Zarabiałem wtedy około 60 zł. Na dzień. Później, gdy już kupiłem swoje pierwsze traktory, tata również pomagał mi przy naprawie, przy spawaniu i również zrywał czyli razem pracowaliśmy. Mój pierwszy zestaw do zrywki to był John Deere 3130 i przyczepa Kelfi 6-tonowa. Cały ten zestaw nie był kupiony dla gotówkę. Dobrałem moje kredyt. Że mówiąc, na przyczokaj. W 2017 roku, kiedy robiłem przebież piłą, po prostu zemdlałem, bo było to lato, sierpień, ja ciężko pracowałem. Wtedy podjąłem decyzję, że muszę kupić Harvestera, ponieważ pilarką to długo tak nie pociągnę. I tak właśnie zrobiłem. Trzy kredyty w jeden dzień i kupiłem Harvestera. Aż w 2020 roku prawie zbankrutowałem. Uratowało mnie to, że na początku 2019 roku postanowiłem, że kupię forwardera i powoli sobie zbierałem te pieniądze. I te odłożone pieniądze przeznaczyłem na raty. W 2021 dużo zmian w moim życiu zacząłem się rozwijać, czytać książki, uczyć się o biznesie, czyli po prostu cały ten self improvement. Co dużo dało, ponieważ w 2022 kupiłem drugiego harwestera i spłaciłem wszystkie kredyty, jakie miałem do tej pory. A na początku 2023 wziąłem leasing na Harvestera 1170E, a rok później leasing na Forwardera. Taka moja historia w dużym skrócie. Czy uważam, że sam to wszystko osiągnąłem? Nie, ponieważ wiele osób mi pomogło. A żeby mieć właśnie te wszystkie zabawki, które mam teraz, zajęło mi 12 lat.